No i mamy Pacyfik. Kamila też mamy.
Dzisiaj podwójna obsada, ale nie dlatego, że coś się dzieje, tylko jak sami żeście chyba widzieli, dołączyła do nas reszta ekipy. No i jadą w czerwonym. Tam jest co prawda trochę wygodniej, ale jak ktoś lubi jeździć starym, to bez różnicy, bo to gdzie to jedzie, w którym jedzie.
No, a my właśnie w tej chwili będziemy przechodzić most, zmienimy stan, wyjedziemy ze stanu Waszyngton i wjedziemy do stanu Oregon. Będzie to przedostatni stan, bo jeszcze tylko nam zostanie Kalifornia. Oj, znowu widać różnicę, gdzie słodka woda się miesza ze słoną. Widzisz, Kamil?
Tak, tak, już wcześniej to widziałem.
No właśnie w tym momencie. A my, o, chyba jedzie pan policjant, więc zniżymy telefon. Przejechał. Jedno właśnie z ciekawszych miejsc po drodze, po której lecimy. Świetna pogoda, jest w granicach, powiedzmy, nie wiem, 18 stopni, 17.
Masa łodzi. Masa łodzi jest teraz tutaj w zatoce. Zobacz, chyba wszyscy praktycznie, każda jedna łódź to rybacy, wędkarze.
No, 101. Cały czas jedziemy 101.
Ptaki już czekają na coś.
No, na resztki. Dobra, teraz przeredukujemy i wjeżdżamy na most. O, proszę, proszę, a wiesz, że tam, wiesz, zobacz tam na statki z przodu.
Tankowce.
One wpływają do Portland, do portu.
Tankowce.
Nie wiem, jakie one tam są, czy masowce, czy tankowce, ale nie wiem, czy będzie widać. A tutaj, jak Kamil mówił, w tym miejscu, gdzie dokładnie miesza się słodka woda ze słoną, same łódki trałują. A tam właśnie mamy, może będzie je widać, trzy jakieś tankowce, masowce, nie wiadomo co. Zresztą tutaj też Astoria ma dosyć duży port. Kamil, w końcu chłodno.
Tak, i w końcu zmiana tego klimatu, tak. Można by powiedzieć, że wręcz zimno.
Tak.
No i mamy Oregon chyba, tak? Już za sekundę.
No zaraz będzie tablica. Zobaczmy. Łowią, nie łowią. Wejście do portu w Astorii. To chyba raczej, wiesz co, czartery mi się wydaje.
No ale wszyscy wędki mają.
Mają. Tak, czartery. Łódki do wynajęcia. I wjeżdżamy do Oregonu. Jeszcze jeden taki fajny, ciekawy mostek. Aha, Kamil, teraz
No nic, nic, nic.
to wszystko wyjaśnia, bo wjechaliśmy na ten mostek, ja się zastanawiałem, czego on jest taki niski i którędy wpływają te statki. A teraz już będzie wiadomo, którędy.
No pod tym mostem.
Pod tym mostem, dokładnie. Dokładnie pod tym. Nawet coś tam sobie płynie. I cały czas od Waszyngtonu, jak wyjechaliśmy, zjechaliśmy z autostrady z piątki, wjechaliśmy na 101 i cały czas będziemy zasuwać 101 aż do samego San Francisco. O, chyba będziemy mieli jakiś korek na moście. Ta, jakieś tam chyba wahadełko idzie. Zaraz zobaczymy. O, jest tych stateczków tutaj sporo. A tam to coś płynie, czy stoi w miejscu?
Co chyba stoi. Ale nie, płynie.
Płynie?
Nie wiem, widzę tak jakby płynęło, ale może my się zbliżamy i złudzenie.
Nie wiem, może. Zaraz zobaczymy. Aha. Zatrzymujemy się. No to się zatrzymujemy, ta wahadełko jakieś.
Myślisz, że będą podnosić most?
Nie, on nie jest podnoszony.
Nie jest podnoszony?
Ten na pewno nie. Nie. Ty, tamto to bardziej mi wygląda, nie wiem, właśnie na jakieś coś opuszczone chyba. Tutaj.
No złudzenie jest takie, jakby płynął.
No
Nie, płynie chyba, wiesz co, bo rozbija się, bo fala się rozbija o ten, o...
może i płynie.
Tak.
No to dobra.
Płynie, płynie.
Ty, no teraz to widać, że to coś płynie.
Płynie, a tam ci czekają.
A tutaj ci czekają właśnie. Jest ich trochę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ty, a może to nie są żadne tankowce? Nie, no raczej tak, to nie są przecież głównie rybackie.
Albo tankowce, albo kontenerowce, no ale raczej by były załadowane.
Nie, albo tankowce, albo masowce.
Albo masowce.
Tutaj kontenery by nie przychodziły, a ten faktycznie płynie. To mi bardziej ty na barkę wygląda i że holownik pcha.
Tak.
A my sobie tak właśnie tutaj powoli jedziemy. Nie wiem, coś się stało, nie mam pojęcia co. Jest ruch wahadłowy, w zasadzie to my więcej stoimy niż jedziemy. W każdym bądź razie, no, zaraz zobaczycie. Pacyfik! Mamy Pacyfik. Stoi pan policjant tutaj, a Pacyficzek jest taki śliczny. O, zobaczcie. Kamil, weź tam przejedź trochę, bo kręci teraz.
Na razie nic nie widać. Może za chwilę.
Kawałek wybrzeża złapałem.
Super droga, ekstra droga. Jakichś tam planów nie mamy założonych, ile chcemy dzisiaj ujechać, no po prostu jedziemy, no. Jak to mówią, bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. Wygląda na... Taka będzie nasza w sumie cała droga, no cała droga do San Francisco. Klify, klify, górka, dołek i cały czas jazda nad Pacyfikiem. Suwa nazywa, gdzie dotarliśmy? Jak? Pacific City. No i zobaczcie, no. Kurde, jest Pacyfik. Bunkrów nie ma. Szkoda, że bryza jest. Kiełbasy też nie mamy, nie? Polskiej już. Co, Marek? Nie mamy polskiej kiełbasy.
Nie, nie, ale jak będzie sklep, to zawsze można kupić.
Marek ci może pokażę zaraz Polish sausage. <laughs>
All natural.
No, no flavor added.
Dobra, Marek. Marek, my bierzemy 47, macie ten panowie 43.
Aha.
Hotel, my bierzemy na rogu i za 20 minut idziemy do tej restauracji, bo ona jest tylko do 9, nie?
Dobra. No to dobra, to co, idziemy na jakąś rybę, nie? Ile zrobiliśmy, Tomek, dzisiaj?
455 km.
No i kierownicę trzeba było się okręcić. Jak codziennie. Ale jaka fajna piaskownica dla dorosłych. Nie no, wyśmienity jest widok. Miejmy nadzieję, że ta bryza usiądzie. Wow. Widzicie foki? Bo ja widzę. Nie no, warto było, warto było, warto było. Warto by było jeszcze przejechać 200 kilometrów, Kamil, żeby do czegoś takiego dojechać. Widoczek z naszego hotelu. Z pokoiku. Wychodzimy z pokoiku i taki mamy widok. Piękny, śliczny. Skarpa, tam dalej jest trochę większy klif. Tak to wygląda.
No warto, warto było gonić, gonić. Zrobiliśmy prawie 500 kilosów dzisiaj. Miejmy nadzieję, że jutro chmury zejdą, bo jest chłodno, trzeba kurtkę zakładać.